Siema, jestem Pakila, to jest kolejne wyzwanie dnia. Co w tym wyzwaniu trzeba zrobić? No to zebrać jeżyny, jesteśmy już na miejscu. No i mamy krzaka pierwszego. Jesteśmy w tym miejscu, koło Valentine. Tutaj mamy kolejną jeżynę. Jesteśmy w tym miejscu. Tutaj kolejne dwie mamy akurat. No i tutaj mamy piątą, ostatnią. W tym miejscu. Zapraszam też na Discorda, link w opisie, więc komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, nie zapomnijcie o dzwoneczku, żeby nie przegapić kolejnych wyzwań dnia. Trzymajcie się, cześć, do następnego wyzwania dnia.